Medicalgorithmics jest na etapie dowożenia efektów nowej strategii, którą wdrożyliśmy w połowie dwudziestego trzeciego roku i o tym jest ta, o tym jest ta prezentacja. Mamy trzydzieści minut i w tym się zmieszczę. Na tym slajdzie de, de facto mógłbym zacząć i skończyć, czyli tutaj pokazujemy, gdzie my jesteśmy z efektami naszej strategii. Czyli jak wszyscy, jak część z Państwa wie, część z Państwa jeszcze nie wie, to na kolejnych slajdach przypomnę, powiem w szczególe. Natomiast my analizujemy algorytmiką A I i odpowiednim oprogramowaniem sygnał E K G serca. I w połowie dwudziestego drugiego roku dokonaliśmy głębokiej restrukturyzacji polegającej na sprzedaniu trwale nierentownego biznesu w Stanach Zjednoczonych, gdzie mieliśmy bezpośredni biznes wykonywania tych badań poprzez ośrodek, ośrodek diagnostyczny. To sprzedaliśmy. W połowie dwudziestego drugiego roku drugiej pozyskaliśmy czterdzieści dziewięć procent inwestora w fundusz Venture Capital BioFund ze Stanów Zjednoczonych, który nas wspiera, zapewnił finansowanie. I, od, i jakiś czas po tym zmieniliśmy naszą strategię, czyli otworzyliśmy nasz software z algorytmiką na e, analizę sygnału E K G serca z dowolnych urządzeń, z którymi się zintegrujemy i tego, tę usługę z sukcesem, sukcesem od, now-, od nowej strategii oferujemy klientom. Pozyskaliśmy w sumie czternastu klientów nowych, posiadając większość starych. I teraz tak. Efekty tej strategii Państwo zobaczycie w najbliższych miesiącach, kiedy będziemy dowodzić systematycznie kontrakty, które nego-, negocjujemy. Spodziewamy się i to podtrzymujemy to, o czym mówimy już od kilku miesięcy, że spółka osiągnie całkowity próg rentowności na poziomie gotówkowym w drugiej, w drugiej połowie dwudziestego piątego roku. A, i żeby to osiągnąć, spółka potrzebuje podpisać około, około trzech nowych istotnych kontraktów, istotnych, czyli takich, które będą raportowane w trybie raportu bieżącego. Obecnie spółka ma pipeline co najmniej pięciu potencjalnych klientów, z których każdy spełnia to kryterium. I teraz po tym mm, krótkim wprowadzeniu i, i de facto konkluzji, gdzie my dzisiaj jesteśmy, przedstawię trochę szczegółów i też przedstawię naszą spółkę dla tych z Państwa, którzy być może nas nie znają albo znają nas z dawnych, dawnych czasów. Więc tak, bardzo ważne jest to, że, że my dla naszej technologii, czyli dla naszych urządzeń, a przede wszystkim oprogramowania z algorytmiką, z algorytmiką sztucznej inteligencji, uzyskaliśmy certyfikację F D A, F D A amerykańską oraz C E dla każdej jednej technologii, którą Medicalgorithmics kiedykolwiek wydevelopował i kiedykolwiek ubiegał się o tego typu, tego typu certyfikację. Posiadamy e, Zgody regulatorów na działalność i oferowanie naszych, naszych produktów w ponad pięćdziesięciu krajach. Jesteśmy obecni w dwudziestu dwóch krajach, począwszy od Stanów Zjednoczonych, Kanady, Europy Zachodniej, skończywszy na Polsce, Bliskim Wschodzie i Azji. I tak jak tutaj zasygnalizowałem, naszą strategią jest oferowanie nieinwazyjnych technologii, które analizują, a, analizują kardiologicznie serce. W tej chwili mamy technologię analizy sygnału E K G serca, czyli sygnału elektrycznego serca algorytmiką A I. Mamy kompletne oprogramowanie, które produkuje stosowne rap-, stosowne raporty medyczne. Jak również, e, rozwijamy nową, rewolucyjną technologię V CAST, czyli to jest analiza algorytmiką A I, mm, obrazów C T serca. I nadal oferujemy i, i będziemy oferować nasze własne urządzenie dla tych klientów, którzy chcieliby z niego korzystać. Uważamy, że to jest też nasza, jedna z naszych przewagów, przewag konkurencyjnych. Y, nasz model biznesowy w nowej strategii właśnie opiera się na tym, że my otworzyliśmy nasze oprogramowanie na ko-, na analizę sygnałów z urządzeń firm trzecich. Wcześniej byliśmy zamknięci. Na największych rynkach docelowo pracujemy w modelu bez wyłączności, czyli w Stanach Zjednoczonych mamy już, e, pięciu, e, dys-, niezależnych dystrybutorów. Kiedyś mieliśmy tylko jednego, od którego byliśmy w stu procentach zależni. Mamy skalowalny model biznesowy, ponieważ gro naszych kosztów to są koszty stałe lub quasi-stałe w średnim okresie, czyli mamy wysoką marżę, wysoką marżę operac-, wysoką marżę operacyjną. Ponosimy dość duże nakłady na wyprodukowanie, utrzymanie, utrzymanie naszego, naszego oprogramowania, natomiast dołączenie każdego kolejnego klienta wiąże się z relatywnie niewielkimi kosztami. I bardzo jest też ważne, że nasza, nasz produkt i rozwój tego produktu jest tylko możliwy dzięki bardzo głębokiemu oparciu się o badania naukowe i o wyniki tych badań naukowych. W trzecim kwartale publikowaliśmy wyniki badania naukowego, które się nazywa Dry Martini. To było niezależne od nas badanie, które wykazało w sposób udowodniony naukowo i podpisali się pod tym istotne, istotne autorytety w kardiologii w skali globalnej, między innymi z kanadyjskiego Uniwersytetu Referencyjnego dla tamtejszego Ministerstwa Zdrowia, że nasza algorytmika jest czternaście razy lepsza niż technika E K G. Co jest dla nas zaletą i o, po, pozwala nam efektywnie przekonywać klientów do korzystania z naszych usług. Na tym slajdzie w szczegółach pokazuję Państwu, gdzie my jesteśmy, jakich, jakich klientów mamy. Ja teraz spróbuję skorzystać z lasera, ale nie wiem, czy mi się uda. Mamy, o, chyba tutaj był laser. Tak. Jeżeli, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, czyli jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, Tam mamy pięciu nowych klientów, to są klienci w całości pozyskani w, no, w nowej strategii, tak jak, tak jak ci, którzy Medicalgorithmics znają, spółka sprzedała swojego wcześniejszego wyłącznego dystrybutora, później z tym, kto to kupił, rozstaliśmy się. I od tego czasu, co bardzo ważne, w tym roku pozyskaliśmy, uruchomiliśmy pięciu nowych niezależnych klientów, którzy już produkują nam comiesięczne recurring, czyli powtarzalne przychody z usług software'owych na poziomie stu tysięcy dolarów. Mamy naszego obecnie największego klienta, to jest Elna Medical, to jest operator w Kanadzie. Jeżeli chodzi o Europę i Bliski Wschód, tutaj mamy naszą stałą bazę klientów pracujących z nami od lat. Aczkolwiek jest kilka nowości, którymi się właśnie chwaliliśmy w tym roku. Jest to firma, fińska firma Bittium, która jest niezależnym producentem urządzeń, oferuje te urządzenia na całym świecie i ich, ich urządzeń jest relatywnie dużo. Nasz software jest już zintegrowany z nimi i aktualnie jesteśmy na etapie pilotów w trzech wybranych krajach. Bardzo ważne jest jeszcze na środkowym właśnie, na środkowej mapie Europy, jest tam też Active Action. To jest nasz nowy klient, którego, którego jesteśmy, dla którego jesteśmy właśnie w trakcie uruchomienia. Jest to też duży włoski operator. I jeżeli chodzi o Azję, Bliski Wschód i Australię, tutaj zwrócę Państwa uwagę na logo Cardioscan. Jest to znowu duży australijski, australijski operator, tego, operator oferujący usługi analizy E K G w Australii, jak i, jak i w całym regionie Azji Południowo-Wschodniej, również obecny w Stanach Zjednoczonych. I również e, i oferujemy usługi dla tego podmiotu i negocjujemy z nimi współpracę na kolejnych rynkach, jak i poszerzenie współpracy w Australii. Na tym slajdzie, ponieważ te, te slajdy będą wisiały w materiałach po tej konferencji, więc zapraszam do spojrzenia w szczegóły. Natomiast tutaj właśnie detalicznie opisujemy wyniki naszej nowej strategii, tak? Czyli pozyskaliśmy pięciu, no, pięciu nowych, ten I D T F to jest to niezależne centrum diagnostyczne w Stanach Zjednoczonych, więc mamy tych pięciu klientów, których pokazałem na poprzednim slajdzie i mamy dziewięciu nowych partnerów. Również z przyczyn um, warunków umownych, trybu wdrożenia, trybu czasem zastąpienia przez nasze rozwiązanie, rozwiązania konkurencji, które w danej chwili u danego partnera funkcjonuje. Nie każdy z tych dziewięciu partnerów, który, który, których tutaj mamy w, w, wliczonych, jest, jest pokazany na poprzednim slajdzie, ponieważ, tak jak mówię, niektórzy do zakończenia testów, do, do, do pełnego uruchomienia akceptacji integracji żądali poufności. Istotna jest jeszcze nowa linia biznesowa, którą właśnie w tym roku zaczęliśmy wdrożyć. Pozyskaliśmy już trzy umowy. Są to, jest to linia, która wykorzystuje naszo, nasze oprogramowanie, urządzenie nasze i nasze algorytmy sztucznej inteligencji do badań klinicznych. Są to najczęściej długoterminowe badania kardiologiczne przy testowaniu różnych nowych leków. I również w tym obszarze spodziewamy się istotnej, istotnej nowej umowy wkrótce.
To, o czym mówię, czyli nowa strategia i wymiar nowej strategii i jej sukces, sukces w, w zdobywaniu rynku i zdobywaniu udziału rynku i przekonywaniu kolejnych e, klientów, czyli tych centrów diagnostycznych, jak i lekarzy do korzystania z naszej technologii, pokazuje no, skokowy wzrost liczby realizowanych badań e, naszą technologią, kiedy e, to jest podwojenie tej liczby badań między Q jeden dwadzieścia cztery a Q dwa, a Q dwa dwadzieścia cztery, a wzrost w Stanach Zjednoczonych, który jest ukryty w tych słupkach, to jest wzrost razy trzy, czyli, po, czyli przyrost o dwieście procent. Teraz na chwilę wcielę się w osobę przedstawiającą naszą technologię, więc zgodnie z naszą strategią my chcemy, to jest napisane unique marriage, czyli chcemy połączyć badanie E K G serca z badaniem obrazów tomografii komputerowej naczyń, naczyń wieńcowych, tak? Więc docelowo chcemy oferować jakby w, jednym, w jednej platformie diagnostycznej te dwa badania. E K G jest, działa od wielu lat, produkuje pieniądze. C T to jest to właśnie wykaz, dla którego niedawno uzyskaliśmy C E. I na tym slajdzie widać portfel naszych, naszych produktów i, i można je sobie po, po kolei zobaczyć, nazwać, czyli e, jakby głównym oprogramowaniem naszego, naszego rozwiązania to jest Deep Rhythm Platform. Jest to nowa platforma, która, która posiada F D A, F D A i C E, certyfikację dopuszczenia, która jest takim, ja to zawsze lubię powiedzieć, że to jest taki jak gdyby system operacyjny, w którym te wszystkie, cały proces się dzieje, począwszy od wypi-, przepisania przez lekarza typu badania i tak dalej, skończywszy na wyge-, wygenerowaniu raportu medycznego, który tam widać, widać na tym ekranie tegoż laptopa, jak i wygenerowaniu automatycznym, informatycznym wygenerowaniu danych do rozliczenia tego badania. Pamiętajmy, że na większości rynków e, kto inny jest naszym odbiorcą naszego raportu medycznego, są to najczęściej lekarze, te centra diagnostyczne, a kto inny za to płaci. Płacą za to ubezpieczyciele, dlatego nasz software e, musi również wystawić liczone w tysiącach albo czasami dziesiątkach tysięcy miesięcznie dane do rozliczenia tych badań, tak żeby amerykańskie, amerykańscy ubezpieczyciele zapłacili za te badania. Drugim, drugim istotnym produktem to jest Deep Rhythm A I i wszystkie produkty z lewej strony tego slajdu posiadają F D A i C E. O tym proszę pamiętać, więc Deep Rhythm A I to są naj-, nasze najnowsze algorytmy oparte na e, sieciach neuronowych, które właśnie analizują sygnał E K G. To jest właśnie ta, ta algorytmika, która została potwierdzona w badaniu Dry Martini, e, że, jest, że te algorytmy dają wyniki czternaście razy lepsze niż, niż technicy E K G. I co bardzo ważne, To jest również osobny produkt, czyli my te algorytmy sprzedajemy, wdrażamy jako osobne rozwiązanie. Mamy jednego z klientów w Stanach Zjednoczonych, który właśnie do swojego systemu informatycznego, czyli do swojego systemu, do swojej platformy wszczepił tylko i wyłącznie algorytmy i uzyskał około pięćdziesięcioprocentową redukcję czasu pracy techników E K G, a dla Państwa wiedzy technicy E K G to jest około jedna, jedna szósta, jedna piąta kosztów działania takiego, takiego centrum diagnostycznego w Stanach Zjednoczonych. Ponieważ są to technicy, którzy po prostu muszą po algorytmie jeszcze sprawdzić i podpisać się pod każdym badaniem. I tak jak wspomniałem, nasze oprogramowanie i algorytmy są z, już zintegrowane z naszym urządzeniem, to zawsze były, natomiast są zintegrowane z urządzeniami firm trzecich. Tutaj mamy przykład urządzenia właśnie Bittium, to jest urządzenie typu patch, czyli przyklejalne do pacjenta, i mamy też urządzenie produkcji niemieckiej firmy LifeTech, z którą my jesteśmy zintegrowani, mamy umowę o długoterminowej współpracy. Z prawej strony pokazujemy rozwiązanie, nad którym obecnie pracujemy, czyli do rozwiązanie, które ma diagnozować pacjentów na podstawie przekrojów, przepływów krwi przez naczynia wieńcowe w kierunku choroby wieńcowej, choroby niedokrwiennej mięśnia sercowego, a tak obrazowo można powiedzieć w kierunku zawału serca. Tak jak produkty z lewej strony diagnozują nas w kierunku, diagnozują nas na podstawie sygnałów elektrycznych w kierunku arytmii, która nieleczona może doprowadzić do udarów mózgu, a produkty z prawej strony, czyli VCAST, diagnozuje nas od strony przepływu naczyń, naczyń wieńcowych. Czasami potocznie mówi się, to wiesz, to, że jest to wręcz podejście hydrauliczne, czyli badamy przekroje naczyń wieńcowych i przepływy krwi w kierunku blaszek miażdżycowych, cholesterolu, który tam się odkłada i tak dalej, czyli w kierunku choroby wieńcowej, która prowadzi do zawałów serca. I naszym celem i naszą strategią jest, żeby zaoferować właśnie kompletny, kompletne rozwiązanie do nieinwazyjnej diagnostyki kardiologicznej dla placówek, które będą mogły ją oferować również na wszystkich etapach e, zajmowania się pacjentem, czyli począwszy od, od healthy living, czyli od normalnego życia, normalnego mo- monitorowania, no sko- skończywszy przez diagnostykę pośrodku, później leczenie i zajmowanie się takim pacjentem w domu po różnych, po różnych zabiegach. I na tym slajdzie ja w szczegółach rozpisaliśmy i tutaj, tutaj proszę, pro, proszę na to spojrzeć właśnie korzyści ze, ze zastosowania algorytmiki, na, naszej algorytmiki, więc to jest właśnie duża efektywność, duża szybkość e, działania i oszczędności, to o których powiedziałem, jak również pamiętajmy, że te produkty są dopuszczone do, do użytkowania w Stanach Zjednoczonych i w Europie na bazie C E i w wielu innych krajach, gdzie C E otwiera drogę do dużo szybszej rejestracji.
Znowu ten temat się przewija w naszym, w na, to jak, jak, jak my działamy, natomiast może warto, żebym właśnie dla, dla takiego uporządkowania i przedstawienia naszej firmy dla, dla nowych, dla nowych inwestorów powiedział, że po prostu przychodzi pacjent, pacjent u, u lekarza dostaje, można powiedzieć, zostaje zapisany w naszym systemie, czyli w systemie, w systemie Deep Rhythm Platform, zostaje mu zapisane odpowiednie badanie, czyli ba-, badanie z wykorzystaniem e, algorytmów A I, sygnałów wygenerowanych, zebranych przez jakiś rejestrator. Może być to nasz rejestrator, może być to właśnie ten patch, o którym, o którym e, mówiłem, więc jest, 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 jesteśmy na tym etapie. Tutaj ta czerwona kropeczka jest bardzo mała, ale zapisujemy ten, ten sygnał E K G. Po czym te sygnały są przesyłane i nasze urządzenie przesyła je w czasie rzeczywistym do naszej chmury. To jest, to jest bardzo ważne, pozwala też czasami uratować życie pacjentów, którym na bieżąco można zobaczyć, że na przykład ich serce się zatrzymało. Na bieżąco prze-, przesyła te sygnały, albo jeżeli są to urządzenia, urządzenia firm trzecich, one są najczęściej tak zwane offline'owe, czyli zapisują tylko i wyłącznie, pacjent je musi oddać, one, sygnał jest zgrany. Trafia to do, do naszej chmury, która przetwarza i, i tworzy, tworzy raport, który jest udostępniany właśnie leka-, lek-, lekarzowi i, pa-, i pacjentowi. Przetwarzanie jest w chmurze po, z wykorzystaniem właśnie sygnałów, sygnałów, yy, E K G poprzez algorytmikę Deep Rhythm Platform. I co ważne jeszcze w tle, co nie jest na tym slajdzie, yy, ten system również zapewnia rozliczenie, rozliczenie i wystawia odpowiednie dane tak, tak, żeby placówki diagnostyczne mogły się rozliczyć z płatnikiem, czyli najczęściej z ubezpieczycielem albo z lokalnym, jak to mówimy, health systemem, który obowiązuje w danym kraju i który płaci za procedury medyczne. Na tym slajdzie przedstawiam Państwu, jak wygląda i jak działa właśnie nasza nowa technologia VCAST. To jest technologia ciągle w rozwoju. Planujemy pierwsze przychody z tej technologii w początku przyszłego roku. I co bardzo ważne, ta technologia właśnie uzyskała po relatywnie długim procesie certyfikacji certyfikat C E, czyli dopuszczenie do użytkowania w Europie. Obecnie jesteśmy na etapie rejestracji tegoż produktu w, w lokalnych krajach, a na przykład w Skandynawii nie trzeba. Nie trzeba rejestrować, już samo C E pozwala oferować leczy ludzi, leczyć ludzi. Co bardzo ważne i o czym informowaliśmy, posiadamy już w Polsce dwa szpitale, które jeszcze na etapie badań naukowych, testów wykorzystują już to oprogramowanie, czyli ono jest, istnieje i działa. Jak to oprogramowanie działa? W wielu, wielu szpitalach na świecie, w większości szpitalów w Polsce mamy tomografy komputerowe, które dokonują tomografii komputerowej serca. Wykonują, efe-, efektem tych badań są tak zwane obrazy dajkomowskie, czyli obrazy właśnie z tejże tomografii. Te obrazy trafiają do naszego, do naszej chmury, gdzie nasze algorytmy A I wykonują właśnie model trzy D naczyń wieńcowych, określają płytki, zwężenia, e, ryzyka chorob, Te dane pozwalają diagnozować ryzyko właśnie choroby wieńcowej. I co bardzo ważne, ta technologia ma potencjał, żeby w sposób szybki, dużo tańszy i przystępniejszy zastąpić inwazyjną, inwazyjną procedurę medyczną koro, koro, koronografii, która polega na w, operacyjnym włożeniu sondy, która wędruje do, do naczyń wieńcowych poprzez tętnicę szyjną albo udową najczęściej. I tego typu procedura kosztuje w Stanach Zjednoczonych grubo ponad dziesięć tysięcy dolarów. W Stanach Zjednoczonych są dwa kody refundacji dla tejże technologii, z których każdy oscyluje w okolicach tysiąca dolarów, czyli dziesięć razy tańsza w użytkowaniu technologia, która zwraca relatywnie szybko wyniki pozwalające właśnie zdecydować, czy istnieje ryzyko, czy nie istnieje ryzyko choroby wieńcowej i mogą być też podstawą ewentualnie do, do dalszych procedur inwazyjnych lub diagnostyki dalszej inwazyjnej. I tak jak powiedziałem, obecnie przygotowujemy się po uzyskaniu C E do komercjalizacji tego oprogramowania. Pierwsze przychody spodziewamy się uzyskać w pierwszym półroczu przyszłego roku. Technologia V CAST, jak i, i, i potencjał tej technologii na chwilę obecną pokazujemy Państwu po, poprzez potencjał rynków. Dla nas istotne jest to, że to są rynki, że, że to jest rynek dwa do czterech razy większy niż rynek dla, dla technologii E K G, na którym już, już, już jesteśmy. Po prostu pacjentów, którzy mają ryzyka choroby wieńcowej, jest odpowiednio, odpowiednio więcej na całym świecie. I oczywiście opłacalność, jak i potencjał biznesowy wykorzystania tejże technologii na poszczególnych rynkach oczywiście zależy od obowiązujących w danych krajach kodów procedur refundacji za te, za te badania. W Stanach Zjednoczonych, jak powiedziałem, te, te kody są, istnieją, istnieją one w Europie Zachodniej, istnieją w Japonii. Na tym slajdzie porównuję naszą, naszą technologię z technologią dwóch amerykańskich e, istniejących już na rynku, działających, posiadających, co ważne, certyfikację F D A dostawców tej technologii. Jest to firma HeartFlow, to jest w ogóle pionier w tej branży, który stworzył tę, można powiedzieć, technologię. Pierwszy uzyskał kody refundacji i firma Cleerly, która ma również zbliżoną technologię i również korzysta z jednego z obecnych w Stanach Zjednoczonych kodów refundacji. Nasze docelowe oprogramowanie ma posiadać wszystkie cechy oferowane przez, przez dwóch tych klientów. Dla, dlatego też wyzwaniem będzie dla nas możliwie szybkie uzyskanie F D A i komercjalizacja. Najpierw na podstawie C E, a po uzyskaniu F D A komercjalizacja w Stanach Zjednoczonych tegoż oprogramowania. Istotne są również tutaj, na to zawsze zwracam uwagę, ale istotne są również wyceny nasza i wyceny tych firm. Oczywiście, tak jak powiedziałem, to są firmy, które oferują rozwiązanie, które jest do, dopuszczone do, do użytkowania na rynku w Stanach Zjednoczonych, posiada F D A i tak dalej. Niemniej jednak wyceny tych firm są astronomiczne w porównaniu do naszej wyceny giełdowej.
Na tym slajdzie też podsumowuję naszą drogę od tego, od czego zacząłem, czyli od restrukturyzacji i, i restrukturyzacji i głębokiej zmiany, którą nasza firma przeszliśmy, którą też miałem, miałem przyjemność współtworzyć z kolegami z zarządu w połowie dwudziestego drugiego roku i wtedy nasze akcje spadły do pięć osiemdziesiąt osiem. W międzyczasie pozbyliśmy się, pozbyliśmy się naszego, naszej kuli u nogi, czyli nierentownego biznesu w Stanach Zjednoczonych, pozyskaliśmy inwestora i ogłosiliśmy nową strategię i weszliśmy w etap trzeci, który jest najdłuższy, trwa do dzisiaj. Jest to etap dowożenia efektów tej strategii i tutaj, tak jak, tak jak zapowiedziałem, te efekty mamy obecnie w pipeline i podtrzymujemy naszą, naszą deklarację, że nasza firma będzie, będzie generować dodatnie przepływy pieniężne według, według założeń naszych, naszego planu w drugim półroczu przyszłego roku, czyli druga połowa dwudziestego piątego roku. Dziękuję serdecznie. Zapraszamy Państwa do kontaktu z nami, ze spółką. Zapraszamy do kontaktu z Inner Value, z Mateuszem Paradowskim odpowiadającym za, za relacje inwestorskie. Tutaj jeszcze raz dziękuję C C Group za możliwość zaprezentowania się i zapraszam do naszej spółki. Dzięki.